Halo, halo, no witam, z tej strony oczywiście LewCziter, to jest kolejny odcinek Minecraft Farma, w dzisiejszym odcinku Farma Pająków. I co do tego będziemy potrzebowali? Wykopać sobie oczywiście pomieszczenie, ja sobie tu już od razu zaznaczę i musimy zrobić tak, żeby góra oraz dół były ustawione na 4 kratki, jak widzicie. I tak samo działa w sytuacji dolnej oraz na każdą stronę, czyli na każdą stronę też powinniśmy przejść, czyli góra, dół, północ, południe, wschód i zachód powinno być rozkopane od generatora, mob grindera po 4 kratki. Na jednym stawiamy sobie dwa filary i tam, gdzie mamy dwa filary jakby w przeciwieństwie, od środka jakbyśmy szli, rozkopujemy sobie taką dziurę na 3 kratki i potem dokładamy jeszcze jedną i kopiemy teraz 3 kratki. Powinniśmy przekopać to na 4 kratki i teraz tak. W miejscach, gdzie mieliśmy filary, rozlewamy sobie oczywiście wodę na filar, czyli po prostu na ten filar, co mamy na dwie kratki, jedna i druga. Filary możemy sobie rozwalić, bo nie są nam potrzebne. I przechodzimy dalej. Rozkopujemy sobie jakieś pomieszczenie, w moim przypadku będzie to 3 na 3. Może troszeczkę większe, bo teraz nie patrzyłem, jak kopałem i liczymy tak, raz, dwa, trzy, czwarta, stawiamy sobie slaba i teraz dalej przechodzimy. Tutaj rozkładamy kolejnego slaba i powinno to wyglądać w ten sposób, że druga kratka jakby górna. Kolejna sprawa, dokładamy kolejnego slaba na górze i dokładamy sobie trapy. I tak samo na górze, czyli robimy tak jakby taką klatkę. W tym miejscu możemy sobie oczywiście rozkopać i dokładamy sobie tutaj ładne pomieszczenie. I rozkopujemy sobie ładne pomieszczenie, hop, dokładamy sobie oczywiście. I robimy tak, tutaj możemy postawić sobie skrzynkę, którą ja sobie aktualnie postawię. I dokładamy sobie hopery. Hop, hop i hop. No i dobra, tu mogę sobie zamknąć, pająki będą wpadać mi w to miejsce głównie. I teraz robimy tak, rozkopujemy oczywiście do wody. I kiedy to zrobimy, rozkopujemy jeszcze jedną kratkę więcej. Czyli jak widzicie, wszystko tu ładnie się wlało. Możemy sobie teraz to zamknąć. Możemy sprawdzić, wszystko jest jak powinno. Nasze pająki tutaj jeszcze mogą trafić, dlatego też tutaj kładziemy sobie kolejne trapdory. Czyli tutaj możemy powiększyć sobie jedną kratkę i dokładamy sobie trapdory, żeby po prostu nas pająki nie biły. Ważna sprawa, jeżeli pamiętacie, jeżeli nie, będziemy potrzebowali tutaj postawić sobie dywany, bo jeżeli wejdziemy za blisko, będą nas potrafiły uderzyć. Jeżeli wstawimy dywany, nie będzie ogólnie takiej sytuacji. I co nam zostaje? Przełączamy się na nie game rule, tylko game mode i przełączamy się na survivala, włączamy sobie poziom na przykład trudny, bo czemu by nie, i czekamy, aż nasze pająki przyjdą. Jak widzicie, one już tutaj lecą. Zostaje nam tylko i wyłącznie je bić. One niestety lubią się czasami tam psuć w górę. Jak zejdą w górę, możemy wtedy sobie pozwolić wejść na shifcie, na te dywany. I to jest takie jakby zabezpieczenie. Jak widzicie, wszystko się tutaj zbiera. Żeby nie podejść, jeżeli są tutaj, jeżeli są, podchodzimy sobie po prostu na shifcie. No i co zostaje? Po prostu musimy teraz tylko i wyłącznie czekać. Ja wam pokażę jeszcze na jednym przykładzie, jak to działa.
I czekamy, czekamy po prostu aż nasze pająki. Tutaj możecie sobie jakoś ozdobić, czyli jak pierwsze lecą, możecie sobie uderzyć i tak wszystkie polecą na górę. Dlatego wchodzimy na shifcie i możemy sobie na luzie uderzać. Gorzej jak nam któryś spadnie, jak mi teraz. No ale wiadomo, we wszystkim mogą być błędy. Tam jak widzicie, no niestety pająki mi wpadły, więc to też przydałoby się zabezpieczyć. Ale myślę, że z tym sobie tam poradzicie, żeby tam dodać na przykład szkło. I jak se wejdziemy, możecie na przykład, jak widzicie, sobie wszystko tutaj ładnie zabijać. Ja sobie włączę kreatywny i taka jeszcze mała rada. Jeżeli nie chcecie mieć przypału tak jak ja z pająkami, proszę mi dać na chwilę pokojowy, bo one lubią strasznie na górze chodzić. Czyli góra jednym słowem. Możecie zrobić oczywiście dodatkowe trapy tutaj, albo jakikolwiek bloczek. O, ja poproszę sobie efekt tutaj. Albo możecie po prostu dać tutaj szkło jakieś, żeby nam pająki po prostu po górze nie chodziły. No bo nie są nam kompletnie przydatne tam. One uwielbiają po prostu chodzić na samą górę. I wszystko będzie spływało nam w te miejsce. Równie dobrze można je tutaj zablokować w ten oto sposób. To jest też jakiś sposób. I dołożyć sobie w ten oto taki oto ładny sposób. I teraz kiedy przełączymy sobie, strasznie mówię dużo sposób, sposób, zauważyliście? I jak zobaczycie, teraz pająki nie będą miały problem, bo będą wchodziły po prostu tutaj na górę. To jest takie, można powiedzieć, ulepszenie do naszej klatki. One będą sobie tutaj wchodzić, ja sobie teraz przerzucę perłą. I teraz jak widzicie, nie musicie przechodzić, bo po prostu macie możliwość ich bicia w ten oto tutaj, w tym oto miejscu. No, tak jak mówiłem, musicie uważać na te miejsce tutaj, bo pająki jak tutaj was rąbną, a rąbną 100%, jak będziecie za blisko. Dlatego też stawiam dywany i po prostu żebyście wiecie, możecie stać mniej więcej na tym punkcie, to nie powinny was uderzyć. A jak będą, po prostu jak widzicie, bijecie je. Ja mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego. Cześć!